Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kenda Football TV, a to już dziewiąty odcinek z gry Fut 21 by nicotom. No i mordeczki, ja powiem krótko, dzisiaj jest gruby, ale to bardzo gruby content, bo patrzcie, co mam w sklepie. Patrzcie, co ja zrobiłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć paczek z ikoną, znaczy bardziej pików, pięć pików z ikoną oraz jedna paczka z totsem. Także zastanawiam się, od czego zacząć, dlatego zacznę od paczki z totsem. Lecimy i mam nadzieję, kogo ja bym chciał trafić w ogóle z tej ligi tutaj. Czekajcie, muszę. Czekajcie chwileczkę, czekajcie. Chwileczka, bo muszę zobaczyć, czy to będzie to. Tak, jest Bundesliga TOTS. Na pewno bym chciał trafić Lewandowskiego, to oczywiste. Takiego Kimmicha, Neuera, Haalanda lub Sancho. Coś w tym stylu, albo nawet tego Goretzkę bym chciał trafić. To by było naprawdę dobrze, dlatego bez zbędnego pierdzielenia przechodzimy do moich paczek i lecimy. Paczka z Totsem. Hop, co tutaj poleci? Lecimy. I Francja. Środkowy obrońca. Koundé? Tak, to nie, Fofana, kurde, dobra, nieważne. Może być, może być. Jak na paczkę z Totsem to może być nawet. Mogło opłacić o wiele gorzej, dlatego mordeczki, lecimy teraz jeszcze grubiej, jeszcze grubiej, bo lecimy z paczką z ikoną. Mamy 5 pików z ikoną. I ja chcę tutaj zobaczyć bardzo dobrą kartę. Chcę tutaj zobaczyć takiego kurde Pele 98 albo Pele 99 albo Ronaldo Nazario w Prime. To by było coś takiego. To by było coś dobrego bardzo. Lecimy, lecimy, mordeczki. Co tutaj poleci? O! Ja pierniczę, Cruyff. To jest chyba ten, Optimus mi się zdaje. Nie wiem, nie wiem, czy to jest Optimus. Ja pierniczę, kurde. Dobrze jest. I pierwszy pik z ikoną i już Cruyff. Zajebiście, kurde. Lecimy dalej. Hop, to tutaj poleci. O kurwa. Puskarz 94, ja pierdolę, ale mi sypie, kurde, co się dzieje? Dzisiaj będzie mega odcinek robiony. Kurczę, ludzie. Kibitem. Lecimy dalej, ale hardcore, kurwa. No to już gorzej, bo Hero, ale też w miarę git. I ostatnie dwa piki. O, Baresi też dobrze, bo będzie do składu. Nie mamy za bardzo obrońców, więc pasuje. Mi to pasuje. Kibitem. I ostatnia paczka, i ostatni pik z ikoną. Ja już jestem bardzo, to bardzo zadowolony z tego, co mi poleciało. Chyba lepiej jak dla mnie być nie mogło. A tego lecimy, ostatni pik. Pele, Pele. Dobra, Inzaghi, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Kurczę, ale kozak, ja pierniczę, najlepsze. Jeszcze level dostałem jakiś, kurde, ile kasy dostanę? 60 tysięcy plus premium gold pack, dobra, może być, może być. Otworzymy sobie od razu tego gold packa, póki jesteśmy w gazie. To otworzymy sobie go. I Anglia. Gomez poleciał. To już tak na przepałkę, nawet quickselluję wszystkich. Dobra. Mordeczki, ale nam posypało. Ja pierniczę, co się stało w ogóle? Ja ich zaraz do składu kładę wszystkich. Za Suareza damy tego na pewno. Kto tu był w ogóle? Chwileczka, mordeczki. Share. Cruyff. Oraz Puskas. Tutaj za Felipe damy sobie oczywiście Baresiego. I co tam nam się poleciało, bo nie pamiętam już. Ten Kin, czy tam ktoś pan poleciał. Hero nam poleciał jeszcze chyba, mi się zdaje. Tak, Hero, to Hero damy na Hero damy tutaj. I za Krosa na pewno damy Ramosa. O kurwa, ale mamy skład, ludzie. Ja pierniczarz musiałem przekląć, bo ja mamy naprawdę taki kozacki skład, że każdego jedziemy w tych symulacjach. Messiego właśnie kupiłem. W ogóle patrzcie, jaki mam skład fajny, bo ja dzisiaj miałem prawie milion coinsów zarobionych. I kurczę, kupiłem sobie Messiego i różnych takich. I cały czas robiłem też SBC o te paczki z ikoną. No, nie jest to wcale takie trudne, jak ma się hajs. No, jak się ma hajs, to nie jest takie trudne. Mamy 500 tysięcy. Więc mordeczki, co my teraz możemy robić? Co my tutaj możemy robić teraz? Zagramy sobie... Nie, nie, nie będziemy grać mecza. To możemy porobić. Jeszcze pootwieramy te paczki, bo jak już otwieramy paczki, to będziemy paczki otwierać. Special pack. Czy by paczka z sosem leciała? Nie, paczkę z sosem się nie opłaca nawet. Lecimy z paczkami za 100K. Tutaj też poleci, też czuję, że ikona, bo jestem w takim gazie, mordeczki, nie? I to jest Suarez chyba. No, Suarez, my już go mamy, więc będzie pod przepałkę. Keep item, reszta quicksell. I kolejna paczka 100 tysięcy, lecimy. Co tutaj poleci? Co tutaj poleci? Co tutaj poleci? Polska! Jest! Robert Lewandowski, tak jest! 91 Robert Lewandowski. Polski akcent dzisiaj w filmie. Jeszcze Pique, Lenglet, Isco, Aspas, Diego Carlos, Semedo. Reszta Quicksell. Dobra, mordeczki. Jeszcze jedna paczka 100 tysięcy, bo na razie odcinek naprawdę wyśmienity. Super odcinek. Neuer. Nie. Gnabry. Tak, to będzie Gnabry. Przyda się też pod przypałkę tego i tego pana też weźmiemy. Bo jak mam już robić SBC na kolejny odcinek, to będę je robił i jak już tak sypię z tych pików, to mówię, muszę je robić, nie? Co to leci? William? Nie. Lucas Lej, Lucas, no. Lucas Moura poleciał. Keep item oraz keep item tego i tego też. Ja tak się zastanawiam, nie? Czy nie robić czasem tego. Patrzcie, tutaj są takie fajne te.
Premium. I tutaj mamy takiego Aguero fajnego. Tylko trochę wymagania są, bo są aż 4T do zrobienia. I to jest każda po minimum 84. No. Na końcu jest 80, skład 89 tego overalla i przy zgrania, więc to jest hardcore już, nie? Ale i nie wiem, czy mi się opłaca robić ta Aguero. Fajna karta ogólnie, 90, 90 tempa, 96 strzałów, 90 driblingu, 86 siły. Bardzo dobra karta, ale kurde, mi się wydaje, że zamiast robić go, to będę sobie robił piki z ikoną i tam będzie mi lecieć taki Pele za chwilę, <laughs> albo Ronaldo, Nazario. No. Dobra, mordeczki, dzisiaj był krótki odcinek, ale za to musi być naprawdę łapka w górę i subik się należy oraz ktoś napisze w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, jestem bardzo zadowolony z tego odcinka i bardzo wam, mordeczki, dziękuję, że seria się tak fajnie przyjmuje na moim kanale. Jesteście kurwa mega, nie? Trzymajcie się, no i siema.